Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Bez względu na to, co mówią doświadczeni rzemieślnicy garażowi, pełnoprawne wyważenie wału kardana jest możliwe tylko na specjalnym sprzęcie. Inną rzeczą jest wyeliminowanie niewyważenia spowodowanego niewłaściwym montażem kardana lub nieprawidłowym działaniem krzyżaków i elastycznego sprzęgła przekładni kardana. Takie naprawy można wykonać własnymi rękami w zwykłym garażu z kanałem inspekcyjnym lub wiaduktem. Terminologia. Niewyważenie to niedopasowanie między osią obrotu ciała a jego główną osią bezwładności. Takie niewyważenie obracających się elementów wałów kardana lub innych wirników prowadzi do wibracji. Te ostatnie powodują pęknięcia zmęczeniowe w mocowaniach kardana, które szybko przekształcają się w pęknięcia. Połączenia gwintowane poddawane wibracjom będą się stopniowo luzować. Może to prowadzić do wypadków spowodowanych upadkiem wału kardana podczas jazdy. Ponadto wibracje mają negatywny wpływ na kierowcę, męczą go i odwracają jego uwagę od oceny sytuacji na drodze, co również zwiększa ryzyko wypadku. Główną osią bezwładności wału jest oś symetrii przechodząca przez jego środek masy. Wyważanie wałów przegubowych jest procesem eliminowania ich niewyważenia poprzez przesuwanie głównej osi bezwładności do momentu jej wyrównania z osią obrotu. Rodzaje wyważania. Statyczny służy do określania i eliminowania niewyważenia wirnika bez uwzględniania sił wynikających z obrotu. W celu statycznego wyważenia wirnika konieczne jest przesunięcie jego środka ciężkości tak, aby oś obrotu przechodziła przez niego. Jest to stosowane w przypadku wirników w kształcie tarczy o stosunku długości do średnicy 1/4 lub mniejszym. To wyważanie jest przeprowadzane w jednej płaszczyźnie korekcji i nie jest odpowiednie dla przekładni kardanowej. Chwilowe. Aby wykonać to wyważanie, główny moment niewyważenia wału jest określany i redukowany, co jest wskaźnikiem niewyważenia momentu obrotowego tego wirnika. Ta operacja jest wykonywana w co najmniej dwóch płaszczyznach korekcji. Dynamiczny. Obejmuje statyczne i chwilowe. Używany do długich wirników. Najlepiej nadaje się do wyważania wałów napędowych. Dlatego też wyważanie wałów kardana odbywa się na sprzęcie wykorzystującym tę metodę. Obserwując proces wyważania na stanowisku, nie można stwierdzić, która metoda jest używana. Działanie wszystkich stanowisk wygląda tak samo. Wał jest obracany, a wyświetlacz pokazuje lokalizację i wielkość niewyważenia. Demontaż i montaż kardana. Aby wyważyć wał kardana po jego naprawie własnymi rękami nie jest wymagane. Należy zaznaczyć położenie wałów.
z których się składa, względem siebie i montując kardan, należy połączyć znaki. Jak to zrobić, można zobaczyć na filmie. Jeśli zapomniałeś zaznaczyć położenie elementów kardana przed demontażem, kolejny film pomoże wyeliminować wynikające z tego wibracje. Kiedy konieczne jest wyważenie kardana? Przypadki, w których konieczne jest wyważenie wału przegubowego podczas modyfikacji wału kardana, skracanie, wydłużanie itp. Po wyeliminowaniu znacznego odkształcenia wału kardana, wynikającego np. Z silnego uderzenia. Przyczyny drgań wału przegubowego. Luz w łożyskach poprzecznych przekraczający dopuszczalne wartości. Usterka ta, jak również kolejne usterki na liście, może zostać wyeliminowana poprzez wymianę uszkodzonego zębnika krzyżakowego. Utrata ruchomości poprzecznych łożysk igiełkowych spowodowana korozją. Usterkę tę można wykryć własnoręcznie, jeśli przed naprawą odłączy się od kołnierzy mocowania przekładni przynajmniej jeden koniec kardana i spróbuje odciągnąć zwolniony koniec na bok. Głębokie pęknięcia w elastycznym sprzęgle. Naprawa polega na wymianie tej części. Niewspółosiowość krzyżaków po modyfikacji wału PTO lub z powodu nieprawidłowego montażu urządzenia z dwoma krzyżakami na krawędziach i połączeniem wielowypustowym między nimi. Aby naprawić, przywróć wyrównanie połączeń, luźne mocowanie kołnierzy wału przegubowego i przekładni osi, poluzowanie nakrętki mocującej kołnierz do trzpienia przekładni, wadliwe łożysko zawieszenia, nadmierny luz połączenia wielowypustowego, odkształcenie rury przekładni kardana. Wibracje dowolnego agregatu samochodu łatwo rozprzestrzeniają się po nadwoziu, dlatego bardzo trudno jest poprawnie zidentyfikować ich źródło. Dlatego, jeśli wykryjesz dudnienie i drżenie podłogi we wnętrzu samochodu podczas jazdy, nie spiesz się, aby obwiniać przekładnię kardana i rozpocznij naprawę od sprawdzenia poduszek silnika, skrzyni i ich mocowań. Wyważanie wałów kardana bez wyposażenia. Nawet nie wątp, że poniższe wyważenie gimbala nie zastąpi podobnej naprawy przy użyciu specjalistycznego sprzętu. Wytnij prostokąt o wadze około 30 g z arkusza stali o grubości około 2 mm. Przygotuj plastikowy lub metalowy zacisk, aby przymocować obciążnik do rurki kardana. Korzystając z kanału inspekcyjnego lub kozła, podejdź do przekładni kardana i wykonaj na niej 4 poprzeczne oznaczenia kredą w równych odstępach. Będą one odpowiadać przekrojom do sprawdzania wału napędowego. Owiń obciążnik papierem ściernym stroną ścierną na zewnątrz i zamocuj go zaciskiem w dowolnym przekroju wału odbioru mocy. Papier ścierny powinien być użyty, aby zapobiec wysunięciu się obciążnika spod zacisku.
Gdy samochód jest w ruchu, usiądź za kierownicą i wyjedź na płaską drogę. Po dłuższej jeździe sprawdź, czy wibracje nasiliły się, czy osłabły. Jeśli stały się silniejsze, przymocuj ciężarek diametralnie przeciwny. Jeśli wibracje nie zmniejszyły się, sprawdź również inne sekcje przystawki odbioru mocy. Gdy wibracje osłabną, przymocuj cięższy stalowy prostokąt w tym miejscu. Zwiększaj ciężar, aż wibracje zostaną całkowicie wyeliminowane. Po ustąpieniu niewyważenia przyspawać obciążnik do rur wału przegubowego. Zakończ naprawę, malując obciążnik i jego miejsce osadzenia, szczególnie starannie pomaluj szwy spawów. Ponieważ w tej metodzie nie stosuje się żadnych przyrządów do oceny intensywności drgań kardana, dokładność wyważenia jest oczywiście bardzo niska. Dlatego nie należy jej stosować w nadziei na uzyskanie doskonałego wyniku. Jest ona odpowiednia tylko w przypadku niedostępności profesjonalnego wyważania kardanów i nadmiaru wolnego czasu. A WordPress komentar Hello World.